Cześć wszystkim, z tej strony Power i witam was w kolejnym odcinku Just Cause. Czy ja mam wszystko? Chuj, mam, dobra. Że fuck this shit, lecimy dalej. Wiecie, co jest najlepsze? Doczytałem się w jakimś poradniku. Tam co mieliśmy te pola kokainy, na tym polem kokainy jednym, tam wyżej na mapie trochę był kurwa helikopter taki z rakietami i można było tym sobie łatwo wszystko rozjebać. Chuj. Tak to jest, jak się czyta poradnik po misji, nie? Okej, co ja miałem zrobić? Ewakuacja. Odprawa. Zabierzcie mnie stąd. Kurwa ty, ej, on teraz zielony dym puścił w nocy? Nie no, pewnie tylko przez ten. Przez to, że jest ciemno, nie widać, że to jest czerwień. Ha. Taki myk. Delikatny. Kurwa, ej, no tylko nie we wodzie. Się znów dziwnie zgliczuje na nurkowaniu.
Caramicas and the rebels will move against Nuevo Estocolmo soon. And their destination? The broadcast center. Caramicas will send word out that it's time to rise up against El Presidente. So, your job is to buy the guerrillas enough time to broadcast that speech before the shit hits the fan. Get moving, Rico.
No, a ten se gra, kurwa, cwaniaczek. To najlepsza gra w to, co chyba właśnie my gramy. He. Śmieszne. No, mamy tu jakieś kładziorno. Ale gdzie tu jest? A dobra, tu jest jakaś droga, okej. Chyba nie jest jakoś specjalnie daleko, kilometr z hakiem, to przeżyjemy. Kurwa, coś mnie tu strzeliło dziwnie pod kołami. Nie wiem, czy to był jakiś kamień, czy co? Nie no, ktoś mnie atakuje, kurwa, i za co? Przecież nic złego, kurwa, nie zrobiłem, ja tylko jadę. O co wam chodzi, ludzie? To państwo jest strasznie niemiłe dla przyjezdnych. Nie podoba mi się to, nie pojadę tam na wakacje. To znaczy policja mnie nie goni żadna, nie? O kurwa, no jakie to jest żwrotne. Czy to tylko dlatego, że ja na chwilę puszczam przyspieszenie, on się tak kurwa ten...
Chyba tak, kurwa. Bo wiecie, jak tu się jedzie za szybko, to on, kurwa... Tak, a przyhamować, to on już zawraca, nie? Bystre. Dobra, czekajcie, kurwa, widać te strzałki stąd, czy nie? Gdzie? W lewo, okej. A, tu są. Ok, ok, dobra, widzę, mam je. Pewnie w tą dróżkę na lewo. Patrzcie, kurwa, na razie jeszcze nic nie spierdzieliłem, także jest spoko. Ale to się zaraz poprawi. To co, tu się tak po prostu misja zacznie, czy ja mam już do kogoś, kurwa, napierdzielać? Boże, jaki wyskok epicki. No porozmawiaj, że.
It's good to see you, old friend. Keep the army bastards away until I finish my speech to the people.
A on nie poruszył ustami.
Comrade, the studio is this way.
Idziemy się, kurwa. No, padać, że jak muchy, kurwa. Wszyscy? Ktoś jeszcze? Gdzieś? Ktoś? Coś? Prowadź koleś, bo ja nie wiem, gdzie mam iść.
Okay, Rico, don't let anyone inside the studio. His speech should be over in about 2 minutes. Hostiles headed for the seaside entrance, Rico.
A, mam teraz kurwa iść tutaj gdzieś. A. Obroń boczne wejście, kurwa, gdzie jest boczne wejście? Tam gdzieś.
New era.
Proszę bardzo. Pięknie bronimy bocznego wejścia. Giń. Wiecie, strzał ostrzegawczy.
Bad guys headed for the main entrance.
Główne wejście. Będę biegał w kółko, haha. Oczywiście brak sprintu boli. Jeden wielki ból dupy o sprint w tej grze. Tamci? O, przeładuj. O, team attack. Kurwa, grenade'em. Nie ze mną te numery. A zaptekuję się. Znowu na tył.
They're coming in the seaside entrance again.
No, bieganie w kółko, no. Mógłbym wejść na dach, może byłoby szybciej, ale jebać to. I sobie tam chyba trochę poradzą, nie? No. Kurwa. Jaki cwaniak?
Dobra, zjebałem. Ja no, mówiłem wam, że to długo nie potrwa, żeby mi dobrze szło, nie?
Okay, Rico, don't let anyone inside the studio.
Może wezmę lepszą broń.
His speech should be over in about 2 minutes.
Coś takiego na przykład.
Hear me now, people of San Esperito.
Hostiles headed for the seaside entrance, Rico.
On this eve of the great uprising,
Oni stąd będą biegli chyba tylko, nie? Giń, giń, giń.
never forget. This broadcast marks the beginning of a new era.
Ja nie dam wam przejść przez bramę, dziady. Haha.
San Esperito have cast off their shackles.
Tym razem. Dobra, przeszliście. Sorry, musiałem przeładować.
The revolution is now! Our oppressor, our tyrant trembles because a new sun has risen.
Bad guys headed for the main entrance.
And liberty for all!
Przeładuję sobie w drodze, nie?
Shines so bright and fierce that it will force the snakes of corruption
Ja wiecie, to nawet nie ma za daleko co iść.
to the black chasm from whence they came!
Oni się tu wystawią wszyscy.
Union is our weapon, and we will use this weapon against the dictator and all his devils.
Macie grenade'a. Was trochę zdeeliminuję.
Chase them forever from our land. Tomorrow, they who will live in fear, they will learn that the soul of this pueblo
Znowu na tył. Tak.
They're coming in the seaside entrance again.
cannot be broken. They will learn that the blood of our ancestors is upon this land. And today, the spirit of those who have died stands beside us.
Gdzie teraz mamy trzech ten, oni chyba wtedy mi ich wystrzelali.
I urge you, San Esperitans, unite now! Unite us against
Także wiecie, no.
El Presidente!
Trzech w zespole jest lepszy niż wyszło, że ja wtedy zostałem sam.
Fellow Esperitians, to strike back at our foes, the lackeys of greed and corruption, mongers of fear, and
Trochę podreperować amunicję i cisnąć naprzód z powrotem.
They're trying the back door, Rico.
sorcerers of
A, jeszcze tylne wyjście.
Hurry up.
Okej, spoko.
And we will strike back with an iron fist formed by the pueblo itself.
No, pomóżcie tam, strzelajcie już zanim ja dobiegnę.
Fist of molten fire and ancient pride. And when that fist comes crashing down so heavy with tears of rage,
Kurna, swojego skosiłem.
every enemy in its way.
Przebiegł mi przed kurwa celownikiem i jebaka.
Viva la revolución! Viva la revolución! Viva la revolución!
Okej, co teraz będzie epic ucieczka?
Now get under the ramp and blow up that big antenna. This country's about to suffer one serious loss of salsa music and propaganda.
Łap granat, łap granat. No, rzucaj granata, kurwa.
Shoot him!
Ktoś jeszcze? Tu był jakiś w rogu skitrany. A tu strzelacie, cwaniaczki. Dobra, idę na rampę. Ej, ale jak tam wejść? Jest tu jakieś wejście? Czy nie bardzo?
A tam pewnie dołem trzeba. A kurwa, czyli... No musiałem coś spierdolić. Brak sprintu dalej mnie boli. Ui. Szmaty. Co mam tu zrobić? Wysadzić to? Kurwa. Nie mam tych C4 moich. O Jezu. No nic. Grenade.
Rico, quit sightseeing and get your ass into gear.
Poszło w miarę sprawnie. Tragedii nie było, no. Nie było tak jak ostatnio. O. Padł domek z kart. A, zapiszmy. Wiecie, no, nie wiadomo, co się może spieprzyć w takiej grze, nie? Okej, co? Kolejna odprawa? Jakaś kryjówka otwarta. Szkoda, że nie mam w zrzucie tego śmigłowca fajnego. Dawaj mnie do odprawy. Ja mógłbym sobie amunicję uzupełnić, ale... Chuj tam. Mam zawsze pistolety z nieskończoną amunicją. Dobra, może jeszcze będzie na tyle dobrze, że uda mi się nadrobić, kurwa, ten wczorajszy stracony jedno zadanie. Miałem plan robić dwa na odcinek, a wczorajsze mi się, kurwa, zeszło za długo.
Guess the hell what, Rico? Kane's daddy's got his own vineyard back in the Napa Valley.
I know. I've been there.
Right, okay.
No jest taki poważny.
Mount Teleno and Mount Gabriel. The two highest peaks on the island. Uninhabited. Except for this.
Dużo widziałem.
According to the map, it's a medical facility. And according to Carmona, it's where Mendoza cooks up his WMDs.
We want you to find out exactly what he's got up there.
Take the chopper, fly in, recon, and get out safe.
Not to worry. That's always the plan.
Jest taki strasznie pewny siebie, wiecie, taki... Bonda, czekajcie, co ja tu mam zrobić konkretnie? Kurwa, nie mapa, jebać mapę. Rozpoznaj budynek. Nie. Sądzę, że to nie będzie jakieś skomplikowane. Gdzie my mamy lecieć? Tam. Wiecie co, tutaj tak kurwa szkoda, że nie wiem, w helikopterze nie mogę jakoś dalej kurwa kamery odsunąć od niego i trochę przeszkadza ta jego płetwa z tyłu. Ale chuj, chuj, skoro się nie da. No to co ja mam to obstrzelać? Co ja tu mam w ogóle zrobić? On leci do przodu w ogóle ten helikopter? Nie no, coś leci, jakieś metry mi tu mijają.
You need to get closer, man. Place some satellite beacons on these three sites. I uploaded the coordinates to your PDA. Now move!
Co mam tu zrobić? Myślę, a to jest to, co czytałem, tu muszę zeskoczyć. Okej, także E. I tam jakoś na tym dachu wylądować. Tam jakiś nadajnik mam zostawić. Uda mi się? No pewnie, że mi się nie uda od razu. No dobra, trochę swobodnego spadania. A kurwa! Kuj w pizdu, spadłem nie tu, gdzie chciałem. Jak tu teraz na tą górę wejść? Jest tu jakaś drabina? Nie pykło mi do końca. Giń, szmato. Chyba tam będzie obok, nie? Tak, tu jest coś. Drap się. No życie, no. Nie pykło mi do końca. Szkoda. No, fajnie by to wyszło. No ale no, że tak powiem, zawsze to jest moja dewiza, że człowiek nie zawsze dostaje co czego chce, także chuj nie przejmuję się i wbijam się na górę. Po tym jakoś? O, cmyk, cmyk, umieść. Gdzie teraz? Gdzieś tam.
Hehe. Przydałby się jakiś pojazd. O, właśnie coś do mnie jedzie. Nie wiem, czy daleko jest ten kolejny punkt. Co ja tu mam oznaczone? Kurwa, granat mi się odbił. Nie wiem, tu przeszkadzać będą. Lepiej, żeby zginęli. A tutaj to krawędzi jakoś. Ui. O, na górze wylądowałem. A gdzie mam zostawić nadajnik? Gdzieś tutaj, kurwa. Piętro wyżej. Takie wiecie, no bieganie naokoło, w chuj w pizdu tylko. Kurwa, no bieganie naokoło dosłownie, no. Nie mogę go zniszczyć. Jakiś pode mną będzie biegał.
Careful with that gun, mister.
Trzeci nadajnik tam na górze. Tam by się przydało czymś wjechać chyba, nie? O, ej chłopaki. Spokojnie, bez nerwów. Czy nie? Czy wejdziemy tędy? Skąd on tu strzela? Tu. Zobaczymy, może uda się wejść. Tu jest jakiś kurwa jeep, ale chuj mu w dupę, daleko nie ma tu jakoś widzę. Mam nadzieję, że to chodzi o ten czerwony punkt na mapie, bo jak nie, to się wkurwię. Ja mogłem sobie gdzieś... Jezu, jak to wysoko. Mogłem gdzieś naprawdę do niego podlecieć. Podskoczyć, czy spaść ten spadochron, a później tam na dół, ale no... Nie przemyślałem tego wcześniej. Wejdziesz tu? Pewnie, że wejdziesz po pionowej ścianie. A może nie. Dobra, to jest mniej stroma. Właś. No, no, tutaj. Kurwa, wiedziałem, że jesteś zdolniacha. Jesteś jak kozica. Aż tam na górze. Kurwa, nie, no to ja biorę, kurwa, hamera. Spierdalać ode mnie, szmatławce. Tędy wjadę, tędy chyba. A i wiecie, trzeci poziom taki pościgowy, taki niby jest dosyć lightowy jeszcze.
No kurwa, helikopter nas żaden nie goni. Jak nie na kurwia do nas, bo wtedy to była masakra, no pojazdy to wymieniałem co 200 metrów. Dobra, w miarę optymalnie jadę. Podjadę tu? Nie no, Hammer to musi podjechać chyba, nie? Jest tutaj na górze, spoko. Już się przejdę kawałeczek. Tu jest jakieś ogrodzone. Giń, kurwa, przez ogrodzenie, giń i ty.
God damn! More Black Hand. What the hell's going on?
Dobra, gdzie tu jest wejście teraz? Wejście musi być. No się tylko z tej góry nie spierdolę, bo znów tu się będę musiał wdrapywać. To już by było chujowe. Przejdę sobie nad siatką, ha. Ej, kurwa. Jak mnie tu przyszył, tak się nie wiadomo skąd on się tam wziął w ogóle, no. Co, tu po drabinie mam wejść? Spoko, damy radę. No właśnie, zanim zacznę do ciebie strzelać. Wtedy będzie źle. Rym pym pym, rym pym pym.
The live feed we're getting tells me this ain't somewhere you come to get your plumbing tested.
Yeah.
Those missiles are long range, big enough to hit the eastern seaboard. Take the whole operation out, Rico. The missiles themselves and the fuel. Tutti, capiche?
Znaczy, że co?
Initiating launch sequence. All personnel evacuate security areas immediately.
What?
Damn it, they've initiated the launch sequence for the missiles. I guess El Presidente means business. Let's show 'em we do too, huh?
It's a long shot, but maybe you can reprogram one of the missiles to come right back.
Ale że... Co ja mam zrobić?
How much time you got, Rico?
Enough.
Miało być epickie zejście, ale znowu mi nie wyszło. Co ja mam tutaj? 70 parę metrów.
T-minus 60 seconds until launch.
Przeprogramować, że to mam jakoś, ta? Ciekawe, czy gra mi podpowie, o co tu chodzi.
T-minus 50 seconds until launch.
Nie strzelać, paściarze. Gdzie to jest? Tutaj. Był jakiś ziomek, może ja bym sobie go zdjął.
T-minus 40 seconds until launch.
O nie, amunicji. Wybuch ten granat? Dobra, wybuch.
T-minus Minus 30 seconds until launch.
Hurry up and get the blazes out of there, son!
T minus 20 seconds until launch.
Kurwa, jebać to. O! Zdążyłem!
Woohoo, shit, Rico. Damn near knocked my wine over.
No zmodernizuję sobie kiedyś broń, no. Chuj, zapisz. Ja mogę sobie... O, patrzcie, jest wyrzutnia rakiet teraz, jak miło. Co to jest? O, jakiś lepszy karabin. A co sobie mogę za wyrzutnię zamienić? Pewnie to. Nie, to ja chyba oscyluję przy mojej lince z hakiem. Ciach. No i dobra, co? Zrobić jeszcze jedno zadanie? Chuj, spróbujemy. Ewakuacja. Odprawa. No, jeszcze się jakieś kurwa 7 minut, najwyżej się odcinek przeciągnie troszeczkę. Ale wiecie, no już 3 misje w odcinku to lepiej niż jedna, nie? No właśnie, o to chodzi. Tak w sumie to ten spadochron to można chyba przed samą O Jezu, Boże. Przy skręcie w lewo jego strasznie kurwa narzuca, no. Spadochron można otworzyć i przed samą ziemią równie dobrze. Jemu się za dużo nie stanie. Oni się tu, wiecie, odprawy raz w kempingu, raz w namiocie.
What a smart man.
Come on in, Rico. We won't bite.
President knows what bullets were invented for. I warn everyone to stay off the streets. The rebels are everywhere, or seem to be anyway. Be warned, do not listen to the traitor.
Mendoza's really running scared.
Hey, let's turn up the heat, shall we?
Most of the power for San Esperito comes from here, San Pedro. Time to take it out. Have a nice trip, Rico.
A dostanę coś, co ma rakiety? Tak, tu by mi się rakiety przydali. 2 kilometry. To wezmę sobie zrzut. Postaramy się to zrobić tym oto pojazdem. Ja się trochę odsunę, bo jak ta skrzynia pierdolnie na mnie, to będzie po mnie. Po prostu nie, no może najwyżej jak nie zrobię tej misji, to zrobię ją w następnym odcinku. Wezmę po prostu tą rakietnicę, nie wiedziałem, że mi się teraz przyda. Mam jechać tam, tak, dobra, wyjechałbym sobie może na drogę. Postaramy się tam w miarę szybko dotrzeć. No kurwa, to najlepsze to byłby helikopter z rakietami, no. Byłby najbardziej, kurwa, że tak powiem, OP. Wiecie, ciach, podlecieć helikopterem, wyjebać 3 rakiety, kurwa, i po misji. Ha. Taki lifehack. Game hack. Okej, tym, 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 tym. A kurwa, teraz muzyki to nie ma, co? Chuj, nie wiem, jak to się włącza, nawet nie będę próbował, bo wcisnę coś głupiego. Tym mostem trzeba. Kurwa, hamuj, jakiś ty kurwa ospały samochód, to jest strasznie. Tak, dobrze ja jadę? Mapa. Dobrze jadę. Nie ma tragedii jeszcze, no, ze mną takiej aż. Oczywiście wiecie, fajnie, bo to jak się rozpierdoli, to pewnie. Ja tak już jakiś pościg będzie. O kurwa, i to dość wysoki. O, action cam. I kurwa, chuj w pizdu po zadaniu. Najlepsze jest to, że ja za chuj nie wiem, jak tu pływać w tej wodzie, jak się nurkuje. Także chyba wiecie co... Ja może zginę, zakończę ten odcinek. Sprintować w wodzie też się nie da, no. Może jak to się. Zaopatrzę się może w helikopter. Na następny raz. Przylecę sobie nim, znajdę taki z rakietami, wiecie, nie? Nie, dobra. Okej, zakończymy sobie tutaj odcinek, chuj, że tak w trakcie misji pierdoli mnie to, mam stan gry zapisany, także fuck this shit and okej. No mam nadzieję, że wam się podobało, no tak nawet wiecie, w razie czego, no nie ma sensu, kurwa, no nie ma sensu, no straciłem rakiety, nie mam rakietnicę, mam granaty, mam 700 metrów do celu, odcinek mi się przeciągnie do 40 paru minut, a tego byśmy nie chcieli, prawda? Tutaj nie mam nawet jak wejść za bardzo po tej górze. O. No dobra, no mam nadzieję, że mimo wszystko wam się podobało, dajcie łapkę w górę, jeśli tak. No i na razie trzymajcie się, niech moc będzie z wami. Do zobaczenia w następnym odcinku, cześć.